No dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Ale to miało być na ryby.
A może na grzyby?
Nie na ryby, Witek mówi, że jesiotry będziemy w rzece łapać.
No nie.
No takie są jesiotry.
Ale zobacz, ile siotrów masz.
No ale o Jezu,
Wszystkiego, wszystkiego, co możesz mieć najlepsze.
No dziękuję bardzo. To nie, no to coś tutaj jest nie tak.
Ale
Witek powiedział, że
Jak to tu będzie teraz? Gdzie te ryby są? Co ja będę łapał tutaj?
Ty chcesz powiedzieć, że niespodzianka się udała?
No zobacz, no. O, o, a to?
A to jeszcze raz.
Starsi Panowie
Oddaję twoje czcigodne dłonie.
No, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. No to widzę, że będzie wesoło dzisiaj. No to się tak nie skończy. Oj, dziękuję, dziękuję bardzo. No jestem.
Pomyślności.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie, kochani, ale ja już idę, do widzenia.
Kochany Krzysiu.
Słuchaj, piękny dzień na urodziny.
Dzień dobry, panie Andrzeju, dzień dobry. Jak u pana?
Wiesz co, tutaj mamy ten.
Dzień dobry.
Sam piekłem, sam piekłem.
O, tak, no rzeczywiście. Romano,
Jakoś ja widzę, że mnie nakręcili z tymi rybami zupełnie.
to Witek ci taki prezent zrobił, że cię zaprosił na ryby na twoje urodziny, tak?
Tak. Tam, no wiesz, tam teraz ryby biorą w tej rzece, mówi, złapiemy coś, będzie fajnie, no. No a tu ja patrzę, a tu o, zobacz, afisze jakieś, <laughs> happy birthday, śpiewają jakieś 100 lat.
Noc.
Pierwsza czytam i to zobaczymy.
Ale jeszcze Tereski nie ma.
Tak, tak. Dziewczyny!
Ale jeszcze teraz Bożenka będzie czytać za Tereskę.
Talked about it.
Yeah.
When we were driving back from Nordic, about October 1st.
<laughs>
Którzy nie potrzebują mnie ze względu na...
Nie przeszkadzać!
Nie przeszkadzaj, skoncentruj się, Witku, bo w tym wieku raczej one thing at a time. Że te laski nie są po to, żeby się podpierać, tylko te laski są po to, żeby się odganiać od dziewczyn.
Właśnie, właśnie!
Od takich dziewczyn, ja nie mówię jakichś tam...
No tak, no tak, zrozumiała sprawa.
Roman się przebrał dzisiaj za, że idzie niby na ryby, żona wyjechała, a on na szprotki na takie szprotki.
To ja będę to zarzucał wędkę i łapał.
A ta druga
Ale czemu ja
nie ma od czego oganiać, chyba do
jest dla
Przepraszam, ale czemu mam się odganiać? Ja będę przyciągał.
A, to już jest inna sprawa.
Jeszcze tylko parę wiosen. Jeszcze parę przygód z losem.
Jeszcze tylko parę zim i refrenem zabrzmi sztorm.
Wesołe jest życie staruszka, Wesołe jak piosenka jest ta.
Śpiewać!
Śpiewajcie!
Gdzie stąpnie zakwita mu dróżka i świat doń się śmieje. Ha, ha! Gdzie stąpnie zakwita mu dróżka i świat doń się śmieje. Ha, ha!
To, że będzie się dotkniętym przez dla płci indyferentyzm,
To nie znaczy jeszcze rzecz, miłych wrażeń nie da płeć.
Wesołe jest życie staruszka, gdzie spojrzy, tam bóstwo co krok. Tu biuścik zachwyci, tam nóżka.
Bo nie ten już rok.
Tu biuścik zachwyci, tam nóżka. Bo nie ten już wzrok. Jeszcze tylko parę wiosen, jeszcze parę przygód z losem.
I kłopotów będzie mniej. Ach, cierpliwości tylko miej.
Wesołe jest życie staruszka, choć wczoraj zmoczyła go łza. Suchutki już dzisiaj wstał z łóżka, bo pamięć, bo pamięć nie ta.
Staruszka.
Suchutki już dzisiaj wstał z łóżka, bo pamięć, bo pamięć nie ta.
Good job.
Trzęsiesz się z niecierpliwości, żeby dożyć tych radości.
Guzik rwiesz i wdzianko mniesz, tak już być staruszkiem chcesz.
No tak.
Wesołe jest życie staruszka, wesołe jak piosnka jest tak. Gdzie stąpnie, zakwita mu dróżka i świat doń się śmieje, ha, ha. Gdzie stąpnie, zakwita mu dróżka i świat doń się śmieje, ha, ha.
I kochani jubilaci, dostojni jubilaci, nasi najprzystojniejsi mężczyźni w Edmonton. Teraz kobiety indywidualnie zadedykują wam bardzo oryginalne, mądre życzenia.
Gdzie oni?
Prosimy. Ja już powiedziałam.
Chłop potęgą jest i basta, ale mniejszą niż niewiasta.
Dla większości mężczyzn zmienić się znaczy zmienić wady.
Na inne.
Uuu, dokładnie tak.
Na lepsze. Kiedy wady innych sprawiają ci przykrość, spójrz na siebie i zastanów się nad twoimi własnymi. Zajmując się nimi, zapomnisz o złości i nauczysz się żyć mądrze. Tak powiedział Marek Aureliusz.
I jeszcze jedno. Dwóch starców podglądało Zuzannę w kąpieli. Chcieli wypróbować, jak dobry wzrok mieli.
Staudinger.
Staudinger.
Good job.
Brawo.
I tutaj następna Staudingera.
Przykazanie miłości. Kochaj bliźniego swego, gdy rodzaju odmiennego.
Dziękujemy bardzo. Świetny kabaret.
Wesołe życie staruszka, aha, gdzie stąpy zakwita mu dróżka, ha, ha, ale miałyśmy śpiewać starsi panowie, starsi panowie, starsi panowie, starsi panowie, dwaj.
Kwadrat.
Na głowie już nieco zdrowia, w sercu ciągle maj.
Tak jest?
Starsi panowie, starsi panowie, starsi panowie, dwaj.
Kwadrat.
Już na głowie i nieco zdrowia, a w sercu
Ciągle maj. Oj, oj.
Brawo!
Dziękujemy bardzo, dziękujemy bardzo. Ale ciągle maj, ciągle maj.
Starsi panowie, starsi panowie, starsi panowie, dwaj.
Niech popłyną słyszymy, niech zaśpiewa pierwszy ptak. Przetańczący niech nie będzie w życiu brak. Niech popłyną słyszymy, niech zaśpiewa pierwszy ptak. Niech nie będzie w życiu brak.
A to jest policzone, są szkła dla ludzi i tyle ludzi jest. Nie wiem.
Dziewczynki. Dziewczynki. Okej. To proszę.
Takie prywatki to są ulubione.
Nie, myśmy oglądali. Bardzo ładnie jest zrobione.
Andrzeju?
Bardzo ładnie.
Dziękuję.
Salut. Salut. Na zdrowie.
Na zdrowie.
Na zdrowie. Na zdrowie.
Kto ma, ten pije i na zdrowie, kochani.
Na zdrowie.
No, ja już nie mam.
Nie, to solenizantom trzeba dolać.
Co niektórzy nie mają.
Nie mają.
Ale solenizantów nikt nie da.
Słuchajcie,
Okej, lejemy, lejemy.
No.
Aha, przepraszam. Bo się bałem, że się tu coś stanie.
Lejemy.
Dziękuję bardzo, na zdrowie. Wszystkiego dobrego.
Znowu coś.
Nalej.
Zabierz mnie, Roman.
Ściągaj koszulę, Roman.
Zabierz mnie, Roman. Roman, zabierz mnie!
Ja nie
Wszystko z siebie
Wszystko z siebie daj.
Serce gra jak
Czas teraz potańczyć.
Lej na duszę
Może ona
graj.
Romanie, graj,
Romanie, graj.
Nie lubił tego terminu.
That's what they
Then I guess the next we can go.
Proszę śpiewać.
No nie możesz tak robić, bo przecież Michał będzie zazdrosny, jego tu nie ma, nie? Starsi panowie, starsi panowie dwaj. A nie, to młodsza pani, a nie starszy pan. No na zdrowie.
Na zdrowie.
No właśnie. No dziękuję bardzo nawzajem. Basiu, tobie też życzę wszystkiego najlepszego.
No, no tak.
Ale nie, jak Ania jest, to od razu prywatka, no nie?
Eli.
Eli albo dla kogoś, dla kogo nie. Wszyscy Tak.
W Polsce, tak?
To się nazywa celebracja.
No. Basza.
Panowie, niech się bawi tak. Niech zaśpiewa pierwszy ptak. Przetańczony dni, niech nie będzie w życiu brak. Niech zaśpiewa pierwszy ptak. Przetańczony dni, niech nie będzie w życiu brak.
Bardziej źle tańczy, bo to jest nieprawda.
Nieprzytomna była mi bogata. Prowadziłeś mnie do nieba brat.
Asia.
Każdy nagle sam środku Powiedziałeś, gorzko, gorzko Szampana nalej mi, goryczy zniknie smak. Panowie, wy umiecie bawić tak. Szampana nalej mi, wypijmy aż do dna. Za dobre dni, za głupie serca dwa. Szampana nalej mi, wypijmy aż do dna. Za dobre dni, za głupie serca dwa.
Pięknie, dziewczyny, bardzo ładnie. Bardzo ładnie.
Brawo.
Jeszcze rozpoczątek.
Dało mi jeden szczęścia gra. Mnie odwiedza stary temat. Tam zaśpiewa gorzko nam. Szampana nalej mi, bo na tej szklanki dnie są moje sny, dobre dni, te złe. Szampana nalej mi, wypijmy aż do dna, za dobre sny, za głupie serca dwa. Szampana nalej mi, wypijmy aż do dna, za dobre sny, za głupie serca dwa.
Andrzej, Jędrek, Jędrek!
Dziś szampana, dzisiaj bal. Tylko koni, tylko koni, tylko koni, tylko koni żal. Dawne życie poszło w dal. Dziś szampana, dzisiaj bal. Tylko koni, tylko koni, tylko koni, tylko koni żal.
Ale żal,
I w drugą stronę cygani.
Szczęścia niewiele
<laughs>
Tylko nuta przechadza się tak.
I
Dawne życie poszło w dal.
Nowe teraz, graj, graj cyganie.
Odwinęło się na zewnątrz, jak to się
Chodźcie, chłopaki. No trzymaj, teraz drugą stronę.
Jak to można zrobić?
Hej!
Tomek, nie zmazuj tego! Niech Ela zobaczy.
Wariaty! O, o, o! Ej! Uwaga, muszę życie tu
Starszy pan.
Chłopów to tutaj chłopy będą z chłopami.
O, tutaj.
Tak, tak, tak. O ja, o ja.
Ja tylko widzę, że to ten kolega jest prawdziwy cygan. Zobacz, w środku.
Idziemy na jednego. No dobra.
Idę dalej Witek.
A potem na drugiego.
Przerwany mamy.
A teraz idziemy na jednego. Teraz idziemy wódkę pić. I widzę te kieliszki w rękach.
Żyje nam! Kto? Michał!
Dziękuję, dziękuję.
A teraz kabaret był zrobiony dla czterech starszych panów, czyli Roman, jako że ma dzisiaj urodziny, Wituś Krzymień, który będzie miał urodziny 77.
Będzie miał kiedyś urodziny.
Nie
Kiedyś się urodzi.
Dokładnie. I później jesteś ty, a wcześniej przed wszystkimi był Jacek Wojno. Tak, czyli tak. No i teraz jeszcze zaśpiewamy wam tobie, bo żeś nie słyszał tej piosenki Starsi Panowie. Dziewczyny, 3, 4. Starsi panowie, starsi panowie, starsi panowie.
Bye.
Gdybyś była zakochana, nie spałabyś tę noc, w tę jedną noc.
Gdzie idziemy? Tararira-la-la-la. Tararira-la-la-la.
I love it. Tak? Zawsze jest smaczne.
Była zakochana, nie
spałabyś.
Koniec przerwy, idziemy do domu. No i? No dobra. No żegnamy, żegnamy, żegnamy. Do zobaczenia i do widzenia. Do rychłego zobaczenia niedługiego. No wszystkiego dobrego. Pa, pa, pa. Pa, pa, pa. O, tak. Ale już mam znaków dosyć. No ja wiem, że nie wcale, nawet lepiej jest. No.
Teraz ty.
Nie dopuściliście mi.
Jeszcze raz. O, przepraszam. Basia,
100 lat niech żyje.
Okej, Witusia pocałujemy, tak?
Dziękuję.
Tak.
Szatan, nie kogut.
I też.
No.
Witek, Basia mówi, żeby za dużo nie myśleć.
Witka jeszcze muszę wyściskać. Witku, dziękuję bardzo.
Żegnamy was, żegnamy was.
Thank you for coming.
Thank you for coming.
Ja dziękuję też bardzo.
Take care.
Miło.
See you. Bye.